Dzień dobry. Mamy przeważnie bardzo małe balkony. Potrzebujemy mebla wielofunkcyjnego i taki właśnie chcę zrobić. Może służyć jako pufa, może służyć jako stolik do odłożenia gazety. Co tam sobie życzycie? Co będzie nam potrzebne? Dwa kawałki deski. Do tego kilkadziesiąt listewek już przeszlifowane, ucięte na wymiar. Chciałbym, żeby to wyglądało w taki sposób. Wytniemy sobie dwa identyczne, fajne kształty, troszeczkę zaokrąglone i wszystko to ażurowo obłożymy sobie listewkami. Zabierzmy się do pracy. Możemy sobie zrobić szablon, ale równie dobrze możemy użyć to, co mamy pod ręką. Wy na przykład macie talerze. Ja talerza nie mam, to użyję sobie zwiniętej okleiny. Odrysujmy sobie łuk, jaki chcemy uzyskać. Łuk mamy zrobiony, moi drodzy, ale zróbmy sobie to w troszkę prostszy sposób. Pierwszy element został wyrysowany. Myślę, że będzie to fajnie wyglądało. Po wycięciu ten kształt posłuży nam do odrysowania kolejnych trzech. Zabierzmy się do pracy. BHP, a to już starość też. Nie tylko BHP w moim przypadku. I wyżynareczka. Uzyskaliśmy coś takiego. I teraz ustawiamy równo element, ołówek w dłoń i wycinamy kolejny. I co? Składamy sobie te dwa elementy, gdyż samo wycięcie to nie wszystko. I teraz przy użyciu ścisku, o, wszystko sobie łapiemy. Elementy są równo ułożone, zabezpieczone ściskami, żeby nam się nie przesuwało. I teraz musimy za pomocą papieru ściernego, ja akurat założyłem to na diaksa, wyrównać krawędź, żeby były idealnie równe. Cała esencja pracy stolarskiej. Teraz będzie brud i kurz. BHP.
<clears throat> Jeśli chcemy się upewnić, czy dobrze nam wyszło to szlifowanie, wystarczy kątownik. Kładziemy sobie równiutko na jednym elemencie i sprawdzamy teraz sobie. O, tutaj mamy do poprawienia sam dół, a cała reszta idealnie. Uff. I proszę bardzo, tak będzie wyglądała nasza pufa lub też stolik. Od samego dołu przez całą powierzchnię obłożone tymi oto listewkami. Elementy są wycięte, wyszlifowane, gotowe do zabezpieczenia. Surowe drewno musimy zabezpieczyć. My użyjemy impregnatu technicznego Base. Do pracy. Przewietrzę chyba trochę tutaj. Nic nie widać po prostu po tym szlifowaniu. O, ok, impregnat nam wysechł. Czas zabezpieczyć nasze drewno i nałożyć warstwę ochronną. Chcę, żeby drewno zachowało swój rysunek, chcę, żeby w dotyku było to drewno i dlatego zastosujemy olej Superdeck. Olej da nam to, że powierzchnia nie będzie się łuszczyła, nie będzie pękała, dlatego że olej nie tworzy powierzchni. Olej wcieramy w drewno. Tylko trzeba pamiętać, żeby przynajmniej raz do roku, a najlepiej dwa razy do roku powtórzyć tę operację. Wtedy będziemy się cieszyli naszym meblem przez długie lata. Zabierzmy się do pracy. Rękawiczki. Nie ma znaczenia, czy kręcimy w prawo, czy w lewo. To nam się nie zważy. To nie tak jak z gotowaniem. Ok, aplikacja oleju. Zaczynamy pędzelkiem. Sobie odłożę ten drugi kawałek na razie na bok. Najlepiej użyć pędzla z miękkim włosiem. Wzdłuż słoja równomiernie rozkładamy nasz olej. Pierwszą warstwę oleju nakładam przed skręceniem naszego mebla, bo chcę mieć pewność, że wszystkie elementy będą dobrze zabezpieczone. I teraz najważniejsze. Nałożyliśmy warstwę oleju pędzlem. Po upływie 5-15 minut <clears throat> bierzemy bawełnianą ściereczkę i olej wcieramy w strukturę drewna. Tak oto prezentuje się sosna zrobiona na tek. A przede mną mnóstwo malowania.
Pierwszy element zaolejowany. Przede mną kilkadziesiąt listewek, jak i druga podstawa. Do zobaczenia. Minęły 2 dni, no ale nie nudziłem się. Dwie warstwy oleju mamy położone, wszystko mamy już suche. Możemy zabrać się za składanie naszej pufy. Od czego zaczniemy? Musimy nawiercić sobie otwory pod wkręty na wszystkich listewkach. Ja odznaczę sobie 6 cm na 1,5, analogicznie z drugiej strony. Ta pierwsza odznaczona deseczka posłuży nam jako przymiar do kolejnych, czyli układamy. Osoby o słabej cierpliwości proszone są o odejście sprzed odbiorników, gdyż troszeczkę się z tym zejdzie. Dobrze, wróciliście. Troszkę było tego nawiercania. Każda już jest nawiercona, zrobiona jest faska, żeby łepek nam od wkrętu ładnie się schował. W końcu będziemy na tym siedzieli. No i dobrze. I teraz konstrukcja. Jeżeli ustawiłem otwór na 6 cm, muszę odznaczyć sobie 5 cm z jednej strony, 5 cm z drugiej strony. I teraz ustawiłem. Dobra. Jeden. I bok numer 2. Kreseczka. Dobra. Trzecią dam tylko technicznie na samej górze. Oczywiście też do wymiaru. Chodzi o to, żeby uzyskać wszędzie tą samą szerokość. <clears throat> Ona będzie odkręcona. My natomiast układamy sobie szczelinę z jednej listeweczki i budujemy naszą konstrukcję.
Troszkę to przyspieszmy. No to jednak się schodzi. No to jest standardzik, prawda? Nawiercanie i wkręcanie. To lepiej brzmi, jak jest trochę przyspieszone. Wymagało to trochę pracy. Ucięcie kilkudziesięciu listewek, wycięcie tych elementów. Wszystko to zostało dwukrotnie zaolejowane. No ale proszę bardzo. Pufa jak trzeba. Kształt możecie sobie dobrać. Tak naprawdę moglibyśmy zrobić sobie jeszcze tutaj jakiś łuk, tutaj taki łuk. Listewkami wszystko obudujemy. Mam nadzieję, że jest to proste i zrobicie to sami. Tylko pamiętajcie, jeżeli mebel był zaolejowany, przynajmniej raz do roku musimy go ponownie zaolejować, a najlepiej dwa razy. Początek i koniec sezonu. Będziecie cieszyć się meblami przez długie lata, będą wyglądały jak nowe. To na tyle.